Bilety kosztują. Idziemy teraz właśnie taką rzymską, starą drogą. Dzisiaj dzień wylotu. Jesteśmy właśnie na stacji metra Termini, linia B. Kierujemy się w kierunku stacji Piramide. Tam będziemy się przesiadać w pociąg do Ostii, bo mamy w planach zobaczyć albo Ostię Antikę, albo przejść się po prostu w Lido di Ostia na plażę. Zobaczymy, co z tych dwóch nam się uda zrealizować. Wysiedliśmy już właśnie na stacji Piramide i musimy teraz się udać na dworzec kolejowy, który rzekomo jest nad stacją metra albo w bardzo bliskiej odległości, i tam już szukać pociągu do Ostii. Jak widzicie, pogoda w styczniu może być też taka na krótki rękawek. Jest siedemnaście stopni, a w słońcu pewnie jeszcze więcej. A druga część ekipy ubrana jest w ten sposób. Tak jak wspomniałem, tu jest wyjście z metra, a tutaj zaczyna się już dworzec Porta San Paolo i mamy kierunek Cristoforo Colombo i nasz przystanek Ostia Antica, więc naprawdę nie trzeba nigdzie daleko chodzić, wszystko jest rzut beretem. Możemy dojechać do Ostii nad morze czy do tego parku archeologicznego na tym samym bilecie, co jeździmy metrem. Stacja Piramida nie nazywa się bez przyczyny piramidą, ponieważ tutaj nie będziemy teraz wychodzić.
Naprawdę są piramidy.
Tak, nie będziemy wychodzić przez bramki, ale tutaj możecie zobaczyć, mam nadzieję, że... Aj, słabo widać, ale przed nami jest piramida. Jest to też antyczny, y, antyczne mauzoleum chyba któregoś z cesarzy. Ostia Antica, niewielki, niewielka stacja. Niestety wyczytałem, że nie ma mm, przechowywalni bagaży. Co prawda my jedziemy tylko z podręcznym, więc nie ma tragedii. No ale łatwiej by było te bagaże schować na czas zwiedzania. Może uda się to zrobić już w samym muzeum. Inną kwestią jest, czy uda nam się stąd odjechać na lotnisko, które jest dosyć niedaleko. Jakieś, nie wiem, dwanaście chyba kilometrów stąd. W internecie różnie piszą. Drogę mamy do Ostii Antiki dosyć dobrze opisaną, bo po prostu idziemy przed siebie i później w lewo, są znaki. Jest jakiś tutaj bar. No ale dworzec jest średni. Idąc do głównej bramy parku archeologicznego, krótkie przebitki z Ostii. Bilety kosztują osiemnaście euro dorośli, dzieci do osiemnastego roku życia e, mają za darmo. Niestety nie ma przechowywalni bagaży i nie można nigdzie zostawić, bo od razu pojawia się policja. A przed nami główne wejście. Będzie trochę wyzwanie z tymi bagażami, bo tutaj droga jest taka rzymska. Po raz kolejny jedziemy Meleksem, tym razem za pięć euro od osoby. Dzieci nie płacą.
Jedziemy, jedziemy do końca tego antycznego miasta, bo stąd do końca jest cztery kilometry. Z racji tego, że mamy bagaże, to będziemy cztery kilometry po prostu szli do wyjścia, a nie będziemy robić osiem kilometrów. A więc zaczynamy zwiedzanie Ostii Antiki. Tu kiedyś była granica morza. Przez te dwa tysiące lat dwa kilometry się zrobiło lądu. Magda pojechała z bagażami w inne miejsce, do którego dojdziemy, a my sobie nieśpiesznie zaczynamy zwiedzać. To miasto było, pani przewodnik, znaczy pani kierowca fajnie mówiła o niektórych rzeczach. To miasto było większe niż Pompeje. Wszystko, co tutaj jest pod, pod trawą i w czasie drogi, to jeszcze nie jest wykopane. A kopią od pierwszej wojny światowej. No ale to widać z poziomu ulicy. Jak, jak kolorowe było. Pani przewodnik mówiła, że mało kto o tym wie, ale tu powinniśmy wejść w jakiś tunel. Jest ponoć jakiś bardzo ładny posąg. Główna świątynia poświęcona Jupiterowi i Minerwie. Po środku miasta znajduje się kawiarnia o bardzo przystępnych cenach, więc można sobie zrobić fajną pauzę. I to, co mówiła nasz, nasza pani kierowca, kierowczyni, to to, że latem są tu nieprzebrane tłumy. Jak widzicie po nas, dzisiaj jest osiemnaście dziewiętnaście stopni, a mamy połowę, połowę stycznia. Dlatego nie bójcie się też jechać tutaj tylko i wyłącznie z bagażem podręcznym. My mamy, naprawdę mamy tylko ten najmniejszy bagaż, który się chowa pod, pod siedzenie i daliśmy elegancko sobie radę. Chwila przerwy i idziemy dalszą część. Tu jest cztery kilometry, nie wiem, czy się powtarzam, czy nie, ale jest cztery kilometry od wejścia do końca. Więc jeżeli będziecie chcieli zrobić to na pieszo, w tom i z powrotem to jest osiem kilometrów, a wierzcie mi, że można tu spędzić cały dzień. Po krótkiej przerwie na kawę I lody. Idziemy teraz właśnie taką rzymską, starą drogą. Po lewo jakieś zabudowania, po prawej także. A tutaj bagaże. Ale nie narzekamy. Jest ładnie. Tu jeszcze chcę wejść, bo zauważyłem wnętrze budynku z kawałkiem mozaiki, po której można chodzić. Tu mieliśmy chyba jakieś paleniska. O proszę. Kuchnia. Beczka na wino albo oliwę, jak nam tłumaczyli. Dochodzimy do amfiteatru, na który można wejść. My już skończyliśmy naszą wycieczkę po Ostia Antica. Zajęło nam to dwie i pół godziny, takim dość szybkim tempem, niespacerowym. A i tak dużo, dużo rzeczy jeszcze było do zobaczenia. Wydaje mi się, cały dzień. Cały dzień można tutaj spędzić. Jest warto, naprawdę. Fajne rzeczy. Od razu przy wyjściu z dworca znajduje się przystanek autobusowy tej firmy, Cotral, która zawiezie nas z Ostii do, na lotnisko Fiumicino. Tutaj jest napisane Tabacci. Możecie kupić bilety, które za, my za szóstkę, dzieci też płacą, poniżej metra nie płacą. My za szóstkę zapłaciliśmy tam siedem z groszem. A tutaj jeszcze macie rozkład tego autobusu. Powinien być za dziesięć minut. Zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. Taksówka na lotnisko stąd kosztuje dwadzieścia pięć euro. Niestety nie udało nam się e, zdążyć pójść na plażę, bo to jest dziesięć do piętnastu minut w jedną stronę. Ja byłem tutaj dwa razy, plaża nic szczególnego, płasko, dużo prywatnych plaż, no ale w zimę, no to wiadomo, nie ma aż takiej potrzeby, żeby tam iść. Widzimy się na lotnisku. Autobus zatrzymuje się po jakichś trzydziestu pięciu czterdziestu minutach, bo trochę był ruch przy terminalu numer jeden. Zresztą tutaj w ogóle jest taki dworzec. Tu, tu za chwilę mamy pociąg, a tu jest stacja, tutaj są po prostu platformy, gdzie odjeżdżają autobusy, głównie w kierunku Rzymu. Nadszedł czas odlotu. Samolot do Gdańska jest o siedemnastej trzydzieści. My się szykujemy do odprawy. I cóż, żegnam się z wami. Dzięki, że byliście z całą ekipą troszeczkę powiększoną w Rzymie i nie tylko. I co, widzimy się następnym razem gdzieś tam w podróży.